Halo, halo! Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Outlast dwa. Dzisiaj uciekamy. Znaczy będziemy próbowali uciec stąd. Tak mogę płynąć w wodzie. On się tu patrzy. Się już nie patrzy. Serio? Nie widzisz tego? Płyń, płyń pod tym. Ty płyniesz? Dobra, możesz się wynurzyć. Już się wynurz. A chyba zostanie w wodzie będzie najbezpieczniejsze. Na razie. W poprzednim odcinku, kurde, straciliśmy Lin znowu. Wypłyń. Uff. Co jest? Boże. Uciekaj stąd. Co ty robisz, synek? Co jest? Co to było? Nie, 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 nie. Chyba nie. <laughs> Co jest, kurde?
The hell?
Co do diabła?
I'm dreaming. Or I'm out of my fucking mind.
A tu jest ciemno jak... Nie powiem gdzie. Tu jest już jaśniej.
Music class.
O Boże, orkiestra jakaś.
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me.
A tam pisze.
Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica.
Wszystko się kręci wokół religii w tej grze.
I remember this.
Jessica. No serio, synku? Gdzie jest, jest ta muzyczka? Tu jakiś ten plan, le- plan lekcji zobaczmy. Tylko wyłączmy. Co jest? Jak dziwny ten plan lekcji. Tu, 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 tu.
Jessica? And Lynn.
O, jego dziewczyna. W sumie nie wiem, czy to jest jego dziewczyna.
When you... Oh, fuck. I'm back in the fourth grade. Here I thought this couldn't get any worse.
Czwarta klasa. Poszukajmy tutaj czegoś. Może jakiś klucz? Może jakieś drzwi? Nie, tych drzwi się nie da użyć. Klucza nie ma. Nic nie ma.
A, tutaj się da otworzyć. Boże! Czy ty se serio jaja robisz? Czy ten długi korytarz? To nie jest przypadek. Dobra, jak to mówią, jolo i na wstecznym. Żartowałem, pobiegnę przodem. Szybko! Szybko, ktoś tam jest na końcu. A to nie było takie straszne. Tylko kurde, ekran się popsuł. A to nie było takie straszne. O wow, myślałem, że nie wyjdę stąd. Jesteśmy na jakimś kompletnym mrozie. Dawaj, dawaj. No i co teraz? O, bramka się otworzyła. Dzięki. O wow! O wow. Teraz się przenieśliśmy do tej rzeczywistości? I serio nas wywaliło do jakiegoś lasu. Gdzie my jesteśmy? Co jest?
You're him, ain't you? The outsider.
Ty, ty prawda, obcy.
No, so they killed you, didn't they? No. Uh, not yet. Well, they'll do it if they find you out here.
O kurde, czy to jest jakaś dobra osoba?
Come on. Who are you? My name's Ethan.
But I mean, are you one of them? And which side are you on?
Co za gościu?
You mean why ain't I trying to kill you? I've been unborn.
Co ci się dzieje z oczami, ziomek?
Seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones, the... the... the heretics.
Same smoke that my wife got scarred.
Jeszcze drudzy są hertyści jacy.
Had to get cast out. Didn't complain when now. Pressed himself on my Anna Lee.
O kurde.
She not but fifteen.
I'm sorry.
When he said my grandson, baby he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
O kurde, czyli oni robią antychrysta. On tu ma taką swoją bazę. Fajna, fajna baza. Fajna, fajna.
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was eight months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah. What do you know? You seen her?
It's why we came here.
Is she all right? Please, Mister, just tell me she's okay.
She's fine.
O kurde, gdzie ty ją widziałeś?
Oh, thank God. Oh, thank God.
Chodź.
God bless you.
Gdzie ty ją widziałeś?
Get you inside. Ah!
Chodź do środka. Co jest?
Oh, oh, hey, hey there. You really busted your head open, didn't you?
I'll be okay.
O kurde.
I...
Zamknij.
I see you down the Ruth cellar. I got a bed down there. You can hide till you're fixed up.
Dobra.
It's all right. You just relax here, I'll keep you safe.
A ja czemu?
You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right.
Nie mogę mieć więcej bandaży. Śpi. Abym też poszedł w kimę. Śpisz? Śpisz. Proszę, niech mi nic nie będzie stało nad głową.
Please, Blake.
Kurde, jakiś sens.
Where are you?
Where are
I'm scared.
you? O.
He's coming.
Coś było.
I ain't hiding nothing.
Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart.
I can't Papa's gospel. I copied him a hundred times. If I knew where the outsider was,
Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her enemy.
O kurde.
North questions even now other heretics at chapel. God'll guide him.
I ain't a hurt.
Oh my god. What the hell? Co?
You sinned when you denied the prophet your daughter. You've sinned since to deny.
Please, please just let me talk to now.
Nowhere the outsider is.
Co tam się dzieje?
His seed begat the enemy. God and the prophet both want his blood.
Just let me talk to North. I can explain.
God don't hear dead men.
Wow. Ciekawe, co mu zrobi.
Be still.
O kurde. O kurde.
Take your penance.
Przyjmij pokutę.
God loves you. God loves you.
Mogę stąd wyjść? Tak, dwa na dziesięć. Żeby teraz wychodzić. O Jezus.
The Adamite's the devil.
Widzicie, jak ona wygląda?
I hope you find your daughter.
Nie wiem. Gdzie jest to wyjście?
O fuj.
You didn't give me up to her. Not even though she... Thank you.
Dostał w plecy mocno. Bardzo mocno. No też ma jakieś dziwne krzyże w domu. Jak my przyszli stamtąd, to idziemy tędy. I ona pewnie też tędy poszła. Nie ma nic. Nie chcę chodzić wodą, bo to mnie spowalnia. Biegnij! Kurde, myślałem, że coś tu jest. No, musimy wejść do wody. A i owszem, musimy wejść do wody. Daję bezpieczne miejsce, żeby odzyskać siłę.
But it is joyous
O kurde.
I am the psalmist of the prevailing woman. From this arbor is the place of breaking forth of, yes, the children of hell, but also the opportunity for our salvation.
Przepraszam. Do kogo ona to mówi?
For God is great, and Knoth is his prophet, and Knoth will ransom us from the power of the grave.
Do kogo ona to mówi?
Knoth will redeem us from death. For even redemption cannot be hid from the split eye.
Idź sobie stamtąd. Ona chyba nie pójdzie i chyba my... Dobra, teraz szybko. Dobra, to jest po prostu taka ruszająca się lampa. Gdzie teraz mam iść? Tam czy tam? No chyba nie tu. Chyba trzeba iść tu. On się tak powoli rozpędza. Chodźmy do tej przemilutkiej pani, co tutaj była. A co tu się dzieje? Nie chce mi się tego czytać. Jak ktoś chce, to niech sobie przeczyta. Kukurydza. Dużo kukurydzy.
Oh, fucking Christ!
Jezus Maria. Ten gawron mnie wystraszy.
Co to za krzyk?
Those who rebelled against our God shall fall.
Kurde.
Their infants dashed to pieces all. Their women with child shall be ripped up, shall be ripped up.
Weź to nagraj, proszę cię. Jeszcze trochę. Dobra, mamy tą kobietę. Mamy na nią wszystkie te. Możemy iść z tym, z tą sprawą do sądu. W ogóle ciężko mi się gada grając w tą grę. Czy tam ktoś idzie zza pleców? Jak ja stąd mam wyjść? Musi być jakaś dziura w tym płocie. Tu coś jest. Centralnie poza, obok.
Rise to face them. There's no innocence among the outsiders in our midst. Give them the knife.
Coś się rusza w tej kukurydzy.
If it's all you got. God rejoices in the spilling of wicked blood.
Halo, halo. Oje. Fuj. Idziemy dalej. Schowaj się. Mogę się w takim tym schować. Tak. Dobra. Nie chowamy się, idziemy dalej. O, fajnie to wygląda. Kurde, ślepa uliczka. Kurde. Jakim prawem ty tu... O kurde, o kurde. Wiej stąd, synek. Tędy. Tak, jak ja nie wyjdziecie tędy. A kurde! Ktoś tu był! O, w dupę! Chowaj się. Wejdź tu. O, w dupę. Jakiś ziomek tam centralnie przede mną był. A, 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 a. Nie ma tu nikogo. Dobra, wychodzę.
Co? Przesuń. Jakie ciężkie wrota. Dobra, po co ci więcej? Zapisywanie. Chyba sobie jaja robisz. I co, co ty sobie myślisz, synek? Schowaj się do tego. On na pewno o tym nie pomyśli. Dobra. Czuję się bezpiecznie. Ale muza dynamiczna. Tam trzeba coś zrobić z tym. Nie! Jakim prawem, ty sukinkocie? A ten co se tu na krzesełku siedzi? Tego trzeba wyminąć. Pa. Siu. Ej! R. Kurde, co jest R? Ej, dałem mu kopa takiego, że się... Nie mogę jej zamknąć? To muszę przepchać tam. Widziałem drabinę. Szybko! O kurde, dawaj tu! Dobra. Czuję się już w jakimś stopniu bezpiecznie. Kurde, coś tu wyskoczy. Nie patrzę. Pociąg. O fuj, co to jest? Ciekawe, ile to już tak stoi. Ciekawe, po co to tu stoi. Pociągnij. Jezus Maria! Fajny worek do bicia. O, wow. To było żywcem robione, to to nie mogło być przyjemne. No nie no. O fuj! O! <laughs> O fuj. O fuj. Do czego ty wpadłeś, ziomek? Dobra, lecimy. Co to jest? Siup. To jest posąg Maryi, chyba. Podnieś. Jakaś modlitwa. Nie będę się w tym chował. Ciekawe, ile ten odcinek już ma. Nie wiem, czy go kończyć jeszcze. Nie no. To nie no. Jeszcze go nie kończę. Co się dzieje?
The fuck was that?
Co, co ja zrobiłem? Aj, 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 aj. <laughs> Aj, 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 aj. Kurde, w tym momencie jesteśmy. Dobra, tutaj nadrobimy sobie dystansu. Wiemy gdzie iść. Kurde, jakiś krzacz. Tutaj będzie znowu i się światło zrobi. Ale co to się, czemu się tak dzieje? Wygląda jak jakaś bomba atomowa.
The fuck was that?
Nie? Taka bomba atomowa. Jak ja, jak ja tędy mam przejść? Bokiem jakoś? Ale bokiem to jest niemożliwe. Nie no, bokiem to jest niemożliwe, żeby to przejść. Tutaj jakoś? Co? Co ty nagrywasz? To coś? No dobra, co nagrywaj. Zaraz wejdziemy do jakiejś... O, tu coś jest. Ja stąd... Nie, ja stąd nie przyszedłem. O kurde. Gdzie teraz? Kurde. Same zagadki w tej grze. A tutaj ktoś też próbował tej metody wspinaczki. Ciekawe, czy żyje. No idź. O kurde, tam jest bateria. Idę po baterię. To jest zawsze na propsie. Ała! Gdzie była ta bateria? Tutaj jest. Co tutaj jest? Nie zauważyłem tego pana. To pewnie on. On próbował metody wspinaczy. Może idziesz po tym? Jakbyś miał spać zaraz. Siup. Boże, nie, ja bym nie doskoczył. Teraz. Teraz. Wspinaj się. No dawaj. Dawaj, dawaj. Co ty zrobiłeś? Tu jest ciemno. A dobra, stąd spadliśmy, to teraz idziemy jakąś jaskinią. Ślizgiem. Ajajaj, ajajaj. Nie podoba mi się to. O wow. Co jest? Co ty zacząłeś nagrywać?
Church. No, no. Some kind of heretic temple.
O wow. O wow. O kurde.
Co to w ogóle jest? Dobra, i ten widok to będzie idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek, więc dzięki za oglądanie i cześć, narka.